Was więcej osób.
No nie, bo mieliśmy przewagę i...
W chuj przewagę. Jakbyście mieli przewagę, to byście wygrali, a nie zadali.
No ale jeszcze...
Tak, oni przyszli.
A jak goście wbili?
Tylko my byliśmy na wyczerpaniu, oni se tam
Ale ja nie wiem, o co chodzi.
O gówno.
Zamknij się, Franki.
O co? O co tak spinacie?
KaMpeRR, pomagam.
Jezu, jaki fart, że odłożyłem tą gównianę.
Jak ty żeś to odłożył?
No bo był Ender w tym.
Ej, KaMpeRR, dać, dać wam dwa na dwa, czy?
W jednej stronie poszły był Ender. Ja akurat tam nie, tam mnie akurat klepali, nie?
Fart.
X D. Gościu nie...
Żyje.
On zginął! On zginął!
Żyje.
<laughs> Nagrane.
Co on zrobił? Co on zrobił?
Co się stało?
Czekaj, jakbyś to wiedział, to byś się sam zesrał ze śmiechu.